Przejdźmy może teraz do kolejnego punktu naszego spotkania, do dat ważności. System Dynamics 365 daje nam możliwość przypisywania, nadawania oraz śledzenia dat ważności na wyroby oraz składniki, które magazynujemy bądź też wykorzystujemy do produkcji. Na podstawie dat ważności można ustalić dostępność produktów w magazynie, tak? Lub też kolejność pobierania ich do zleceń produkcyjnych.
A, czyli tutaj też możemy wykorzystać właśnie fefo, o którym ja też będę mówić w kolejnym punkcie.
Dokładnie. Tak, dokładnie.
Przepraszam, że Ci się wtrąciłam.
A proszę Cię bardzo. No, sam sobie nie wiedziałem.
Ale jak najbardziej.
Dodatkowo system daje nam możliwość wygenerowania raportu, którym można wyróżnić takie produkty, które mają na przykład krótką datę ważności. Co więcej, system może wysyłać użytkownikowi komunikat z ostrzeżeniem o nadchodzącym wygaśnięciu daty przydatności do spożycia na produkcie. Co więcej, za pośrednictwem platformy Power Apps możliwe jest śledzenie dat ważności na produktach za pośrednictwem aplikacji mobilnej na smartfonie lub też tablecie.
Czyli tak naprawdę posiadając telefon bądź tablet, jesteśmy w stanie w każdym miejscu, czy to na magazynie, czy na produkcji, sprawdzić w systemie na przykład te daty ważności i prześledzić odpowiednio.
Tak, dokładnie. Aplikacja jest bardzo prosta i możesz nawet ją ustawić w taki sposób, że możesz śledzić sobie datę ważności na jogurcie i serku w Twojej lodówce z Twojego własnego telefonu.